Przenieśliśmy się na brokuł. Brokuł jest w fazie, w której możemy zrobić pierwszy zabieg z borem. Możemy do tego zabiegu wykorzystać BOROGREEN, GREENMIX, żeby jeszcze dodatkowe mikroelementy przy okazji tego przejazdu podać i NUTRIGREEN. I taka dawka tych trzech składników pozwoli dostarczyć wszystkie niezbędne mikroelementy i aminokwas. Tak naprawdę to będzie pierwsza z trzech dawek boru, która będzie podana na to pole. Może nawet czterech, zobaczymy, jak będą rosły.
No i zapewnić tam pewnego rodzaju spokój, tak? Bo dajemy mikroelementy, więc zapobiegamy ewentualnym niedoborom. No bor jest takim składnikiem, który tutaj w przypadku brokuła musi być dostarczany dodatkowo. No i aminokwasy, które też zwalniają rośliny energetycznie z tego, żeby roślina sama je wytwarzała, więc ma je gotowe, podane w produkcie NUTRIGREEN.
Tak. Dodatkowo jeszcze musimy cały czas pilnować ochrony przed szkodnikami. Jeśli będzie tak cały czas padało i będzie chłodno, to musimy też zwrócić uwagę, czy nie będzie problemu z bakteriozami. W tamtym roku był z tym ogromny problem. W tym roku jeszcze jest za chłodno na takie choroby, ale jeśli w czerwcu będzie ciepło, to musimy mieć to cały czas pod kontrolą. Tym bardziej, że jeśli będą tak intensywne opady deszczu, jakie są teraz, to musimy na to bardzo mocno zwracać uwagę, bo nie mamy żadnych środków na choroby bakteryjne, niewiele bynajmniej. Nie trudno nam jest z nią walczyć, więc im wcześniej będziemy mieli oko na to, co się dzieje na polu, im wcześniej zadziałamy z jakimś preparatem takim kontaktowym, tym łatwiej będzie nam później tą plantacją sterować.
I sytuację opanować.
Tak, dokładnie.